Carry the cell, we do the council flats and we do some jail. We don't like school in a week we go once. Don't like the police cause they kick and they punch. God bless what the stress and the stress comes in once. But remember, boy, you're a superstar. Can't break it, can't take who you are. Can't break it, can't take who you are. So remember, boy, you're a superstar.
Dobry wieczór. Panie, panowie. Cieszę się, cieszę się, że jesteście ze mną w tym dniu. Dniu, który jest dniem, dniem wdzięczności. Podziękować tym wszystkim sprawującym władzę, bez których nie byłbym. Nie byłbym tym, kim jestem. Oni utwierdzili mnie w przekonaniu, że to, co robię, jest słuszne i ważne. Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Nie wolno zapomnieć mi o dyrektorach Departamentów Kultury, o dyrektorach instytucji kultury i o tych wszystkich zasłużonych i znamienitych ludzi kultury bywających na salonach władzy. Dziękuję prezydentowi miasta Gdynia, prezydentowi miasta Gdańsk, marszałkowi województwa pomorskiego. Oni wszyscy poprzez swoją pasję, poczucie misji i szeroką, perspektywiczną wizję sprawili, że jestem tym, kim jestem.
Think about what you're trying to do to me, yeah. Think, let your mind go, let yourself be free. Let's go back, let's go back, let's go way on way back when. I didn't even know you, you couldn't have been too much more than ten. I ain't no psychiatrist, I ain't no doctor with degrees. It don't take much high to see what you're doing to me. You better think, think about what you're trying to do to me. I think, let your mind go, let yourself be free. Oh, freedom, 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 yeah, freedom, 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 oh, freedom.
Przed tą uroczystością byłem w księgarni i, i przeglądałem książkę pewnego sfrustrowanego rosyjskiego pisarza. I, i ten sfrustrowany rosyjski pisarz napisał coś takiego. Współczesny artysta to analna prostytutka z zasznurowanymi ustami i z dupą wymalowaną na twarzy. Napisał też, napisał też takie zdanie, że współczesny człowiek ma dwie, ewentual, dwie ewentualności, dwie możliwości. Być pedałem u klaunów lub klaunem u pedałów.
Leszku, szczerze, no nie wiem zupełnie, jak się odnieść, jak się ustosunkować do tego spektaklu. A twoja opinia dotycząca urzędników kultury znana jest już od jakiegoś czasu. Teraz robisz o tym spektakl. Nie szkoda energii?
Czy na pewno nie jest to marnowanie energii, to jest ukierunkowanie energii. Myślę, że w, w, nie tylko w tym mieście, to myślę, że, że w Polsce rzesze artystów biją pianę przy stolikach kawiarnianych i, lub też na spotkaniach wieczornych. I już trudno po prostu wejść w jakiekolwiek miejsce, gdzie są artyści, żeby w tej pianie nie stracić po prostu możliwości oddychania, bo ona jest coraz wyżej, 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 wyżej. Nikt nie wykonuje żadnego aktu, nikt nie, nie wykonuje żadnego działania na rzecz zmiany, tylko wszyscy ulegają pewnemu wysterowaniu i postępują zgodnie z regułami narzuconymi z zewnątrz. Myślę, że ten, ten akt, ten, ten spektakl jest zrobiony w ramach stypendium marszałka województwa pomorskiego. I teraz jest po prostu pytanie. Zadaję pytanie, czy, e, czy jak my to odbieramy? To znaczy, jak widownia odbiera? Czy odbiera to jako fanaberię e, moją, czy odbiera to jako pewien poziom przekroczonej e, frustracji, czy też jako element dyskusji, jako element dyskusji, jako postawienie sprawy w sposób artystyczny.
No ale w sposób bardzo też odważny, jasny i kategoryczny jednak.
Ja myślę, że my w ogóle staliśmy się strasznymi tchórzami. Ten mój akt, który miał tutaj miejsce, w żaden sposób nie jest odważnym aktem. Naprawdę od, odwaga coś innego znaczy. Akt artystyczny, yy, niszowy, Gdzież to jest jak ten spektakl, który wykonałem, on nie jest do grania wobec regularnej publiczności. Ona będzie bezradna wobec tego komunikatu. To jest spektakl, nazwijmy to premierowy w poszczególnych, jeżeli będę to grał oczywiście, w poszczególnych miastach w kraju, gdzie bywa środowisko. Gdzie bywa środowisko i, i gdzie ludzie w jakiś sposób uczestniczą w tej maskaradzie. Ten spektakl jest jedyną właściwie możliwą formą aktywności i wypowiedzi, ponieważ nie ma żadnej rozmowy. Skoro nie ma rozmowy, skoro nikt nie podejmuje tej rozmowy, no to, no to, no to, te, no to z tego powodu zostaje tylko właściwie wykonanie pewnego, nazwijmy to, autodafe. I teraz to, to oczywiście jest pytanie, czy ten, czy ten spektakl to był autodafe, czy to, czy to było, czy to była prowokacja do rozmowy, czy e, kwestia do, poczucia humoru z drugiej strony i otwartości na rozmowę. Jeżeli otwartości nie ma, to ten spektakl może wywołać pewnego rodzaju oburzenie i, i e, może obrazić. Ale wierzę w to, że wierzę w to, że w tej masie urzędniczej, z którą się zderzamy, jednak tam są ludzie, e, którzy na co dzień są fantastycznymi osobami e, o dużym poczuciu humoru i świadomości rzeczy. To jest żałosne, kiedy oni wszyscy po kolei mówią, że to jest niemożliwe, bo coś powyżej. To znaczy oni wszyscy, od, to znaczy oni wszyscy niby wszystko wiedzą, tylko że odsyłają do jakiejś wyższej instancji. Więc wierzę, że nawet ta najwyższa instancja ma poczucie humoru.